W środę, dwudziestego czwartego marca około godziny trzynastej w miejscowości Chinów na drodze krajowej numer siedemdziesiąt dziewięć doszło do tragicznego w skutkach zdarzenia z udziałem samochodu ciężarowego i osobówki. Samochód osobowy Dacia Duster, jadący w kierunku Góry Kalwarii, uderzył w bok samochodu ciężarowego marki Volvo, wyjeżdżającego na drogę ze stacji paliw.
W wyniku tego zdarzenia trzydziestojednoletni mężczyzna z powiatu ryckiego poniósł śmierć na miejscu tego zdarzenia, natomiast kierujący tym pojazdem trzydziestosiedmiolatek trafił z obrażeniami ciała do szpitala.
Pojazdem ciężarowym kierował sześćdziesięciosześcioletni mieszkaniec powiatu kozienickiego.
Mężczyzna był trzeźwy. Prokuratura bada wszelkie czynności celem ustalenia okoliczności i przyczyn tego zdarzenia.
Nadmierna prędkość i nieuwaga często są przyczyną tragicznych w skutkach zdarzeń na drodze.
Apelujemy do wszystkich kierujących na naszym terenie, aby zachowali odpowiednią prędkość, dostosowali prędkość do warunków panujących na drodze i ostrożnie, bezpiecznie dotarli do celu.
Mimo iż ciągle o nich mówimy i przypominamy, warto rady te wziąć sobie do serca.